Przepraszam Was za mój głos, ale niestety wysiadły mi struny głosowe. Problemy z gardłem. Dzisiaj będzie próba wyciągnięcia czosnku z ziemi, dlatego że muszę zrobić oprysk na moich pomidorach koktajlowych. No i pokazały mi się oczywiście na nich mszyce. Więc żeby zrobić oprysk, już nie mam czosnku, więc postanowiłam dzisiaj zobaczyć, jaki ten mój czosnek jest w ziemi. Wyciągnę jeden, z, który był sadzony jesienią. W takiej fazie jest wzrostu ten czosnek, który był posadzony jesienią. Jeszcze się nie próbuję rozdzielać. A wydawało mi się, że może już być intensywniejszy i może być, mogą być większe. Ale zobaczymy, co dalej. Wniosek jest jeden, że mam bardzo głęboko posadzony czosnek, ale ten akurat, już zaraz Wam pokażę. No takie są te główeczki. No na pewno zdecydowanie jest mniejszy e, przyrost też. No i główka jest mniejsza. No, mamy szósty czerwiec, więc spodziewam się, że to będzie wszystko rosło. Zaraz dla porównania. Myślałam, że będzie różnica bardzo wyraźna. Ona jest wyraźna, ale nie porażająca. Więc czosnek ma jeszcze ten miesiąc cały do wzrostu. Teraz będzie najbardziej intensywniej zawiązywał główki.